Identycznie, tak jak każdy inny model biznesowy, dropshipping posiada swoje wady. Ja nazywam się Hubert i zajmuję się już branżą ecommerce od pięciu lat, a to jest podcast Biznes oczami dwudziestolatka. Opowiem Tobie dzisiaj trochę o wadach dropshippingu, które można jak najbardziej wykluczyć, jeżeli ma się ich świadomość i zna się rozwiązania. Dropshipping jest aktualnie bardzo często omawianym tematem w internecie. Pojawiło się sporo guru i coachów tego tematu, najczęściej mówiąc, że jest to banalnie prosty model i zarobisz na tym miliony. Ja się zgadzam z tym, że możesz na tym sporo zarobić, bo sam tego doświadczyłem, ale najpierw musisz wiedzieć, jak to poprawnie robić i dlatego właśnie powstał ten podcast. Co do tego, jak to zrobić, możesz znaleźć poradniki na moim kanale YouTube czy nawet na tym podcaście. Nie jest to temat docelowy tego odcinka, bo będziemy dzisiaj mówić konkretnie o wadach dropshippingu. Przechodząc do konkretów, pierwsza wada, o której Tobie powiem, będzie to konkurencja na rynku. Z racji tego, że dropshipping jest dosyć stosunkowo taki łatwy do rozpoczęcia, no bo nie wymaga żadnego nakładu finansowego na początku, no to pojawia się coraz więcej sprzedawców, co naturalnym skutkiem rodzi konkurencję. Konkurencja jest w każdym modelu biznesowym, niezależnie od tego, czy chcesz założyć sklep spożywczy, czy firmę transportową, zawsze będzie drugi taki biznes. Ale co jeśli chcesz zacząć pomimo konkurencji? Co zrobić, aby ta wada nie była dla Ciebie uciążliwa? Wystarczy, a może nawet aż trzeba się wyróżnić spośród tej konkurencji. Możesz to zrobić na wiele sposobów. Najłatwiejszym sposobem byłoby oczywiście pozyskanie produktów, których nikt inny nie posiada i po prostu nie masz wtedy konkurencji, no bo z nikim nie walczysz ceną. I tutaj, tak nawiązując do Allegro, pomimo tego, że jest tam spora konkurencja, to warto pamiętać o tym, że miesięcznie na tej platformie dokonuje zakupów aż dwadzieścia milionów klientów. Jeżeli się wyróżnisz, masz naprawdę ogromne możliwości na dobre wyniki, ale musisz się wyróżnić spośród tych sprzedawców, którzy oferują ten sam produkt co ty. A żeby się wyróżnić, należy zaoferować jakąś wartość dodaną. Jako przykład możemy wziąć dwie osoby sprzedające robot kuchenny w dwóch cenach. Jedna mniejsza, druga większa. Tyle, że ta osoba, która wystawia drożej produkt, dodatkowo oferuje gratis autorski e-book z przepisami kuchennymi. Jeżeli nie będzie to jakaś znacząca różnica pomiędzy cenami, to zdecydowanie większa część osób wybierze tę ofertę z e-bookiem. Poza taką wartością dodaną warto zadbać o takie podstawy jak dobrej jakości zdjęcia, dobry opis, dane produktu, takie bardziej szczegółowe, czas dostawy, również cena dostawy, opinie i warunki zwrotów. Tymi sposobami możesz wykluczyć całkowicie wadę co do konkurencji, po prostu wygrywając z nią.
Ja tobie mówię to całkowicie za darmo, tak samo jak te sposoby. No ktoś inny mógłby ci to sprzedać za kilka tysięcy w kursie z tych coachów i guru, no bo jedyne na czym zarabiają, no to właśnie na tym. Drugą taką realną wadą, którą się z tobą podzielę, będzie brak kontroli nad stanem towaru. Jeżeli hurtownia magazynuje towar oraz go wysyła, niestety nie masz pełnej kontroli nad tym procesem. Oczywiście większość hurtowni oferuje takie rozwiązania jak udostępnianie stanu magazynowego, czyli ilość dostępnych sztuk oferowanych przez Ciebie produktów, ale no niestety nie możemy przewidzieć również takiego najgorszego z możliwych scenariuszy, czyli wysłania produktu uszkodzonego do klienta. Sprawdzone hurtownie nigdy nie pozwoliłyby na taką sytuację, ale zdarzają się również przypadki i nie będzie to koniec świata, jeżeli kilka klientów będzie chciało zwrócić produkt, nawet jeżeli nie jest wadliwy. A wtedy masz dwie opcje. Jeżeli dogadałeś się z hurtownią, aby ona przyjmowała towar, masz całkowicie sprawę z głowy. Jeżeli jednak nie dogadałeś się z hurtownią, musisz przyjąć towar do siebie. Jeżeli przyjmiesz ten towar do siebie, to masz kolejne dwie opcje. Albo tracisz wartość towaru, bo jest na przykład niezdolny do użytkowania i dalszej sprzedaży, albo wystawiasz towar ponownie, jeżeli nadaje się do dalszej sprzedaży i nadal na nim zarabiasz. Więc jak widzisz, na każdy problem znajduje się rozwiązanie w każdym dowolnym modelu biznesowym, nie tylko w dropshippingu. Jeżeli ktoś ci mówi, że nie opłaca się tego robić, czyli dropa, bo są na przykład zwroty, no to przecież może założyć restaurację czy firmę transportową i może mu kasa sama lecieć z nieba, bo problemów nigdy nie będzie, nie? Więc takim jeszcze może dodam najlepszym rozwiązaniem co do uniknięcia zwrotów, tak wracając do tematu, będzie oferowanie produktów z kategorii rzadko zwracalnych. Czyli są to produkty takie typowo jednorazowe, jak kosmetyki czy produkty personalizowane, które w ogóle nie podlegają zwrotom, no z oczywistych powodów. Więc to wyklucza całkowicie ten minus, jeżeli chodzi o zwroty i to będzie na tyle. Rozwiązanie już znasz, także jeżeli coś cię blokowało przed rozpoczęciem działania, no to już nie masz żadnych wymówek. Najczęściej o wadach oraz o tym, że może ci się na przykład nie udać, no mówią osoby, które popełniały błędy na początku działania, nie miały wiedzy, więc nie potrafiły znaleźć rozwiązania. A prawda jest taka, że na każdy błąd da się znaleźć rozwiązanie, zdobywając odpowiednią wiedzę. Także wyszedł taki może krótki odcinek, no bo tutaj nie ma co więcej w sumie opisywać. Jest konkretnie jak zawsze, mam nadzieję, że rozwiałem wszelkie Twoje wątpliwości, jeżeli jakiekolwiek posiadałeś czy posiadałaś, a jeżeli masz jakiekolwiek pytanie, możesz napisać je tutaj albo na moim Instagramie Sposoby Milionera. Staram się odpisywać na wszystkie wiadomości. Dziękuję Ci za uwagę. Cześć.